Gość Waszego Radia F M.
Przy mikrofonie Arkadiusz Majszak. Dziś mam przyjemność gościć Edytę Owczarzak, dyrektorkę Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Wągrowcu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry wszystkim państwu, słuchaczom waszego radia w powiecie wągrowieckim i poza nim.
Pani dyrektor, na początku marca odbyło się spotkanie informacyjno-szkoleniowe dotyczące wprowadzonych zmian w ustawie o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej. Czego te zmiany dotyczą?
Rzeczywiście na początku miesiąca marca zaprosiliśmy blisko osiemdziesiąt współpracujących z nami podmiotów rodzinnej pieczy zastępczej. I mam tutaj na myśli rodziny zastępcze zawodowe, rodziny niezawodowe, spokrewnione z dziećmi oraz osoby prowadzące rodzinne domy dziecka w powiecie wągrowieckim, a także osoby do pomocy, na spotkanie informacyjno-szkoleniowe, które dedykowane było głównie wprowadzonym z dniem pierwszego lutego bieżącego roku zmianom w ustawie o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej. I takim głównym, najważniejszym celem spotkania było wyposażenie osób tworzących w powiecie wągrowieckim ten system pieczy zastępczej w podstawową wiedzę o projektowanych ustawowych zmianach, a także, a może przede wszystkim zapewnienie, że zmiany te winny docelowo służyć przede wszystkim polepszeniu sytuacji ekonomicznej i społecznej tak samych rodzin zastępczych, pozostających w niej dzieci oraz usamodzielniających się wychowanków pieczy rodzinnej oraz instytucjonalnej. Jeśli chodzi o taką istotę wprowadzonych zmian, to można je podzielić na te, które bezpośrednio odnoszą się do samych rodzinnych form pieczy zastępczej. I mówię tu między innymi o wzroście minimalnej wysokości wynagrodzeń dla form zawodowych do kwoty nie niższej niż cztery tysiące sto złotych brutto miesięcznie oraz pięć tysięcy osiemdziesiąt cztery złote w przypadku rodziny zastępczej pełniącej funkcję pogotowia rodzinnego. A przypomnę, szanowni państwo, że wcześniejsza ustawowo gwarantowana minimalna kwota była żenująco niska i wynosiła dwa tysiące sto sześćdziesiąt osiem złotych i siedemdziesiąt sześć groszy. Oczywiście muszę tutaj dodać, że powiaty mają pełną autonomię w kontekście ustalania ym, wyższych niż ustawowe wynagrodzeń, co miało dotychczas miejsce i mam nadzieję, że tak pozostanie w naszym powiecie. Kolejna zmiana dotyczy także wprowadzenia wynagrodzeń dla rodzin pomocowych w miejsce dotychczasowych świadczeń. I tutaj dla ym, pana wiedzy i dla wiedzy słuchaczy, że korzystamy z zasobów rodzin pomocowych w czasie trzydziestodniowego urlopu wypoczynkowego naszych zawodowych form pieczy zastępczej, tudzież w sytuacji chorobowej, która powoduje brak możliwości wypełniania przez rodziców zastępczych swojej funkcji. Mamy nadzieję, że taka forma gratyfikacji przyczyni się do powstania być może większej ilości rodzin pomocowych, które będą gotowe do okresowego zaopiekowania dzieci.
Co przyniosły zmiany ustawowe? Zmieniły na pewno zasady przekształceń rodzin niezawodowych w zawodowe i ta ścieżka powinna być łatwiejsza. Wprowadzone zostały również elementy derejonizacji rodzinnej pieczy zastępczej, co finalnie oznacza jednak, że będziemy musieli podejmować jeszcze większe wysiłki, aby kandydaci oraz czynne już rodziny zastępcze zamieszkałe na terenie powiatu wągrowieckiego nie podejmowały decyzji o świadczeniu usług pieczy zastępczej dla innych, bardziej atrakcyjnych finansowo powiatów. Kolejna z istotnych zmian to ustawodawca od pierwszego lutego daje możliwość pełnoletnim wychowankom, którzy opuścili pieczę zastępczą, tak rodzinną, jak i instytucjonalną, daje możliwość jednorazowego powrotu do dotychczasowej formy pieczy, y, oczywiście za zgodą samej rodziny lub prowadzącego R D D. Poszerza katalog osób, które mogą być opiekunami usamodzielnienia. Są to istotne sprawy właśnie dla osób usamodzielnianych. Oraz, co bardzo, bardzo istotne, znosi kryterium dochodowe w postępowaniu o przyznanie świadczeń pełnoletnim wychowankom pieczy zastępczej. Wcześniejsze uregulowania prawne rodziły takie patologiczne sytuacje, w których aktywność zawodowa i osiąganie dochodów przez tych pełnoletnich dochodów były niestety przesłankami negatywnymi dla odmowy przyznania świadczeń. Tak jak już wspominałam, ta znakomita większość zmian ustawowych dotyczy organizatora rodzinnej pieczy zastępczej, który zobligowany został między innymi do zwiększenia zakresu kontroli osób związanych z organizacją i pełnieniem pieczy zastępczej. Tu mamy wprowadzoną obowiązkową weryfikację w rejestrze osób skazanych za przestępstwa na tle seksualnym z dostępem ograniczonym. Dalej um, jesteśmy zobligowani do wprowadzania danych do powstających centralnych rejestrów pieczy zastępczej. I te rejestry mają między innymi pozwolić na to, aby szybciej i łatwiej znaleźć wolne miejsca dla dziecka na obszarze całego kraju. Co w praktyce ma oznaczać, że sędzia sądu rodzinnego na przykład w Bielsku-Białej za pomocą rejestru będzie mógł sprawdzić dostępność miejsc w dowolnym powiecie w kraju i dalej oczywiście po dokonaniu pewnych proceduralnych uzgodnień oraz uzgodnieniu, o uzyskaniu zgody rodziny będzie mógł umieścić w tej rodzinie dziecko. Tak podsumowując i cytując za ustawodawcą, te zmiany mają służyć zwiększeniu liczby rodzin zastępczych, przyspieszeniu tempa deinstytucjonalizacji oraz polepszeniu sytuacji pełnoletnich wychowanków pieczy zastępczej.
Z jakimi obecnie problemami borykają się rodziny zastępcze oraz osoby prowadzące rodzinne domy dziecka?
Mhm. Domyślam się, że pyta pan redaktor o problemy, które są stricte związane z funkcją rodzica zastępczego.
Tak.
Ta codzienność rodziny zastępczej to nie tylko radości z osiągnięć i postępów podopiecznych. To często także sytuacje, które wywołują rozczarowanie, irytację, poczucie porażki, klęski i kompletnego zniechęcenia.
Rodzic zastępczy to żmudna, obciążająca nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie praca na zdecydowanie więcej niż jeden pełny etat. Nasze rodziny zastępcze i rodzinne domy dziecka średnio w miesiącu opiekują się blisko stu sześćdziesięcioma dzieciakami i osobami pełnoletnimi w wieku praktycznie od zera do dwudziestu pięciu. A wśród tych podopiecznych są osoby z niepełnosprawnościami, dysfunkcjami fizycznymi, psychicznymi, wymagające pomocy psychiatrycznej, psychologicznej, terapeutycznej, farmakologicznej, zajęć korekcyjno-wyrównawczych bądź innego takiego wysoce specjalistycznego wsparcia. Z obserwacji pracowników zespołu pieczy zastępczej, bo to oni są najbliżej rodzin i R D D, do najczęściej zgłaszanych problemów opiekuńczo-wychowawczych należą normalizacja sytuacji podopiecznego, który jest przyjęty do pieczy zastępczej, oraz wypracowanie właściwej relacji z nowym otoczeniem. I to w kontekście takich wcześniejszych zaniedbań, abnegacji, niejednokrotnie patologii, które były przyczyną umieszczenia dziecka w pieczy. Kolejny problem to wypracowanie choćby poprawnej relacji z rodziną pochodzenia dziecka oraz ustalenie zasad kontaktów rodziców i innych osób bliskich dziecku w celu zminimalizowania konfliktu lojalnościowego, który jest doświadczany przez dziecko, które trafia do pieczy. Jednym z częściej zgłaszanych problemów jest także kompensacja zdiagnozowanych deficytów podopiecznych i mam tu na myśli dostępność, a raczej jej brak niestety. Nie tylko do lekarzy specjalistów, ale też i do psychologów, psychoterapeutów, logopedów, dietetyków, stomatologów, ortodoncji, rehabilitacji, rewalidacji, które są finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia lub z innych źródeł. I oczywiście my jako organizator rodzinnej pieczy zastępczej w przypadku czy w sytuacji braku możliwości odbycia takiej wizyty finansowanej z N F Z-u lub z innego źródła z powodu zbyt odległego jej terminu, o ile jest to uzasadnione potrzebami podopiecznych, finansujemy bądź dofinansowujemy niezbędne dla dalszego funkcjonowania wizyty dzieci, które są umieszczone w pieczy zastępczej w gabinetach prywatnych. A ponadto takim istotnym jest fakt, że każda rodzina zastępcza w powiecie wągrowieckim ma swojego anioła, albo ja się śmieję, anioła, albo stróża w osobie specjalisty pracy z rodziną. I rolą tego anioła czy stróża jest nie tylko takie monitorowanie sytuacji opiekuńczo-wychowawczej dziecka w pieczy, zwłaszcza w kontekście jego powrotu do rodziny pochodzenia, ale także pomoc zastępczym rodzinom w organizacji opieki i wychowaniu dzieci w pieczy.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie cały czas szuka kandydatów na rodziny zastępcze. Ile takich rodzin brakuje w powiecie wągrowieckim?
Ten deficyt rodzinnych form pieczy zastępczej to nie tylko problem lokalny, wyłącznie symptomatyczny dla powiatu wągrowieckiego. Znakomita część organizatorów rodzinnej pieczy zastępczej w Polsce poszukuje osób zainteresowanych tak zawodowo, jak i niezawodowo pełnieniem tej funkcji. Kandydaci na rodziców zastępczych, na prowadzących rodzinne domy dziecka na wagę złota. Także w naszym powiecie, tym bardziej, że w ubiegłym roku wygasiliśmy działalność trzech zawodowych rodzin zastępczych w związku z osiągnięciem przez rodziców zastępczych wieku emerytalnego i korzystając z takiej możliwości medialnie serdecznie naszych byłych emerytowanych rodziców pozdrawiam.
A wracając do pytania, pomimo takiego znacznego obniżenia ilostanu miejsc w zawodowej pieczy rodzinnej w stosunku do roku ubiegłego w związku właśnie z emeryturami rodzin, powiat wągrowiecki od wielu lat pozostawał i nadal pozostaje w tej dobrej sytuacji, że możemy świadczyć i świadczymy usługi pieczy rodzinnej i instytucjonalnej dla dzieci pochodzących z innych powiatów. Na dzień dzisiejszy nie brakuje nam miejsc w rodzinnej pieczy zastępczej, co oznacza, że żadne dziecko z naszego powiatu, co do którego sąd już wydał orzeczenie, postanowienie o umieszczeniu w rodzinnej pieczy zastępczej, nie pozostaje w stanie zawieszenia, oczekując na miejsce w pieczy. Natomiast naszym olbrzymim bólem głowy pozostaje brak miejsc w rodzinnych formach pieczy zastępczej dla dzieci, które zostaną skierowane w bliższej lub dalszej przyszłości do rodzinnej pieczy. Dla nich miejsc może zabraknąć.
Pani dyrektor, dlaczego coraz trudniej pozyskać rodziny zastępcze?
Powiem przewrotnie, że mi też bardzo trudno udzielić jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Sądzę, że przyczyn problemu braku kandydatów należy upatrywać się między innymi we względach ekonomicznych, a są to przede wszystkim, mam tutaj na myśli, nieadekwatny do inflacji poziom wynagrodzeń i świadczeń dla dzieci umieszczonych w pieczy zastępczej, bardzo niestabilną, nieprzewidywalną sytuację gospodarczą kraju, a także tak naprawdę zatrważający nas wszystkich poziom inflacji i wszystko to, co jest jego następstwem. Myślę, że istotną rolę odgrywają też takie względy socjologiczne, społeczne i kulturowe, a w szczególności ten ewaluujący system, model rodziny, najczęściej z maksymalnie dwójką, dwojgiem dzieci. Kolejną taką przesłanką negatywną jest takie odium zbyt wysokiej odpowiedzialności oraz obawa przed porażką wychowawczą, a także pozostawanie w tej gotowości rodzicielskiej tak naprawdę dwadzieścia cztery godziny na dobę. Samym takim bezpośrednim powodem mo- mogą być też rodzice biologiczni dzieci umieszczonych w pieczy, którzy są niewspółpracujący, często nastawieni na konfrontację i obwiniający za umieszczenie w pieczy samo dziecko bądź rodziców zastępczych. Kolejnym powodem może być też niesprawiedliwy, nieusprawiedliwiony i niesprawiedliwy osąd społeczny i takie negatywne spostrzeganie, zwłaszcza osób, które zawodowo, czyli odpłatnie pełnią funkcję rodzica zastępczego. Dla niektórych y, przeszkodą są i demotywatorem są procedury kwalifikacyjne. Ja myślę, że nie pomagają nam też media, które niejednokrotnie bardzo nieobiektywnie, jednostronnie przedstawiają sytuację w rodzinach zastępczych. I pamiętam kilkanaście lat temu taką niesamowitą robotę promocyjną dla rodzinnej pieczy zastępczej wykonał serial pod tytułem Rodzina Zastępcza z Gabrielą Kownacką i z Piotrem Fronczewskim w roli rodziców zastępczych. Może warto byłoby wrócić do tego pomysłu na poziomie ogólnokrajowym, a ten film byłby motywacją, inspiracją dla przyjęcia zawodowo bądź niezawodowo tej nowej roli życia.
Świetny serial swoją drogą. Do dziś bardzo chętnie do niego wracam.
Zgadza się.
Pani dyrektor, ruszyła kolejna edycja pefronowskiego programu Aktywny Samorząd. Czym ten program się charakteryzuje?
Przechodzimy do takiego bardzo istotnego działu naszej działalności, działalności centrum związanej ze wspieraniem osób niepełnosprawnych i rzeczywiście od kilkunastu lat powiat wągrowiecki na mocy porozumienia z Państwowym Funduszem Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych aplikuje i pozyskuje dodatkowe środki dla naszych niepełnosprawnych mieszkańców. I w roku bieżącym ten program jest realizowany w dwóch modułach. Ten moduł pierwszy związany jest z dofinansowaniami do likwidacji barier, które utrudniają aktywizację społeczną i zawodową. I między innymi są to pieniądze na likwidację bariery transportowej i tu mówimy o pomocy w zakupie i montażu oprzyrządowania do posiadanego samochodu, a także pomocy w uzyskaniu prawa jazdy. W ramach likwidacji barier w dostępie do uczestnictwa w społeczeństwie informacyjnym, tu możemy dofinansować zakup sprzętu elektronicznego, dofinansować również szkolenia w zakresie jego obsługi, a także dofinansować pomoc w utrzymaniu sprawności technicznej tego sprzętu. Kolejny obszar to jest likwidacja barier w poruszaniu się. Tu możemy pomóc osobom niepełnosprawnym, oczywiście tym, które będą spełniały szczególne wymogi programu. Pomóc w zakupie wózka elektrycznego inwalidzkiego, pomoc w zakupie wysoce specjalistycznej protezy kończyn dolnych, górnych, a także możemy dofinansować zakup skutera inwalidzkiego o napędzie elektrycznym i oprzyrządowania do tego skutera. Kolejnym z obszarów tego modułu jest również pomoc w utrzymaniu aktywności zawodowej poprzez zapewnienie opieki dla osoby zależnej. Przekładając to na przykład, mamy rodzica przedszkolaka, który jest osobą niepełnosprawną, chce być aktywny zawodowo, pomagamy mu w sfinansowaniu pobytu kosztów dziecka w przedszkolu w czasie jego pracy. I drugi z modułów, szanowni państwo, to jest moduł dedykowany wszystkim osobom niepełnosprawnym posiadającym co najmniej orzeczenie o stopniu umiarkowanym, które dalej podnoszą swoje wykształcenie na poziomie średnim lub wyższym. I tu rzeczywiście możemy bardzo fajnie ekonomicznie wesprzeć proces nauczania. Zapraszamy do składania wniosków, bo te wnioski przyjmowane są w trybie ciągłym i moduł pierwszy od pierwszego marca do trzydziestego pierwszego sierpnia, natomiast dla modułu drugiego, czyli tego akademicko-edukacyjnego, tu są dwa terminy w zależności od tego, czy wnioski dotyczą sezonu letniego, czy sezonu tego jesienno-zimowego. Szczegółowe informacje na naszej stronie internetowej w w w kropka p c p r wagrowiec kropka p l. Oczywiście też udzielamy informacji telefonicznie. Zapraszamy do nas też po informację taką bezpośrednią, świadczoną przez pracowników. I generalnie zapraszam Państwa do, do, jeżeli oczywiście zaistnieją takie potrzeby, bo chciałabym przypomnieć, że jesteśmy jednostką organizacyjną pomocy społecznej, czyli właściwie no, pomagamy w przezwyciężaniu trudnych sytuacji życiowych. Oczywiście tego Państwu nie życzymy, ale jeżeli takie sytuacje zaistnieją, zapraszamy do nas na Wierzbową jeden, do pracowników Powiatowego Centrum.
Bardzo dziękuję za wizytę i rozmowę. Edyta Owczarzak, dyrektorka Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Wągrowcu, była dziś moją i Państwa gościnią.
Dziękuję bardzo.
To była rozmowa z gościem Waszego Radia F M.